Dzień dobry. Dzisiaj krótka sekwencja z krzesełkiem. Zaczniemy od relaksu. Możecie w nim pozostać na tyle długo, na ile Wam trzeba. Pamiętajcie, że czasami dobrze przed rozpoczęciem jakichkolwiek ćwiczeń dać sobie chwilę na zupełne rozluźnienie, na wyciszenie się i na uzmysłowienie sobie, w jakiej kondycji jest dzisiaj wasze ciało i czego tak naprawdę potrzebujecie i czego chcecie. Więc położymy się do tej krótkiej siawasany z nogami na krzesełku. Pasek zakładasz sobie nieco powyżej kolan. Następnie krąg po kręgu kładziesz się na krzesełku, dosuwasz sobie koc do linii barków i w takiej pozycji zostaniesz na kilka do kilkunastu oddechów, może to być nawet kilka minut. Pamiętaj jedynie o tym, że chcemy zachować kąt prosty między łydką a udem. Nie chcemy, żeby nogi były ułożone w ten sposób. Wiem, że w domu macie różną wysokość krzesełek, też jesteście różnego wzrostu, ale zauważ, że w momencie, kiedy nogi są uniesione w ten sposób, brzuch cały czas jest aktywny. Nie będziecie mogli się zrelaksować. Więc jeżeli już zostaniecie trochę w tej siawasanie, poczujecie też, że dolne plecy odpoczywają, rozluźniają się, przetaczacie się na bok i wychodzicie z pozycji. Odsuwacie już sobie koc, odkładacie pasek. I teraz wejdziemy do psa z głową w dół na krzesełku. To jest też bardzo fajny wariant, który pomaga nam wydłużyć plecy. Ustawiam sobie dłonie na szerokość krzesełka, palce dłoni miękko, otwieram i powoli odchodzę stopami daleko od krzesełka. I na chwilkę możecie podnieść palce dłoni do góry, tak żeby się dodatkowo jeszcze mocniej wydłużyć. Możesz zgiąć kolana, zbliżyć uda do brzucha i wydłużasz się. Połóż sobie następnie całe dłonie na krzesełku, zrotuj ramiona na zewnątrz. Następnie doprostuj nogi, pchnij szczyty ud w dal. Pozostań w takim psie z głową w dół na kilkanaście wdechów i wydechów. Pępek delikatnie do kręgosłupa.
Następnie podchodzisz do krzesełka, ustawisz sobie stopy na szerokość bioder, pośladki nad piętami i teraz cały czas będziemy oddychać, wydłużając plecy, więc wyobraźcie sobie taki ruch, jakbyście chcieli wyciągnąć tułów z bioder. Nogi są cały czas aktywne i wyciągasz tułów z bioder. Aktywnie odepchnij się od krzesełka i pociągnij mostkiem brodą w przód. Pozostań na kilkanaście wdechów i wydechów. Następnie znowu odejdź stopami i wejdź do psa z głową w dół. Palce stóp do środka, pięty na zewnątrz. Nogi doprostowane, rzepki kolan podciągnięte, ramiona na zewnątrz i też nie zwieszajcie głowy. Uszy między ramionami, tak żeby szyja była przedłużeniem kręgosłupa. I znowu po kilkunastu wdechach podejdź do krzesełka, pół Uttanasana. I jeszcze raz, pies z głową w dół. I teraz powoli przechodzimy do psa z głową do góry. Dociśnij teraz mocniej pachwiny do siedziska krzesełka. Odsuń mocno ramiona w tył. Na chwilkę zegnij kolana i jeszcze pchnij klatkę piersiową w przód. I z wydechem wyjdź z pozycji. Pozycja psa z głową w dół będzie zwłaszcza pomocna dla tych osób, które podobnie jak ja lubią się zapaść w fotelu i zgarbić. Tylko pamiętajcie, że taki tryb siedzenia jest bardzo niezdrowy dla naszych pleców. Mięśnie pleców są wypychane do tyłu, przez to przesuwają dyski. Więc jeszcze raz, pies z głową do góry. Ułożysz sobie dłonie na krzesełku i teraz z klęku podpartego wejdź i dociśnij pachwiny do krzesełka. Daj sobie chwilę, żeby ustawić ciało dobrze w pozycji. I teraz delikatnie możesz zgiąć kolana, odsuń ramiona w tył. Łokcie nieco zgięte i teraz odpychając się od krzesełka, doprostuj łokcie. Barki daleko od uszu. Kilka spokojnych wdechów i wydechów.
I z wydechem jeszcze raz na chwilę. Pies z głową w dół. I znowu możesz sobie usiąść w Adho Mukha Virasanie. Delikatnie przysuń krzesełko. I teraz rotując ramiona na zewnątrz, oprzyj sobie czoło o podporę. I cały czas też pracuj w tej pozycji nad wydłużaniem i zasysaniem tutaj tej wypukłych pleców w głąb ciała. Pośladki mocno dopięte. Naturalny, miarowy wdech i wydech. I powoli podnieś się do góry. I taką krótką, mobilizującą sekwencję możesz znowu zakończyć relaksem albo przejść już do właściwych asan, właściwych ćwiczeń. Dziękuję bardzo, do zobaczenia.